Dzisiaj będziemy rozmawiali może nie tyle o konkretnych krajach, chociaż o konkretnych krajach też, ale o pewnych zagadnieniach. Znaczy jedno zagadnienie to jest Grenlandia i wszystko to, co wokół Grenlandii się dzieje, bo tam dochodzi Rada Pokoju i różne inne pomysły Donalda Trumpa. A potem porozmawiamy o tym, co się dzieje na froncie w Ukrainie, ponieważ no, my się wszyscy zajmujemy właśnie Grenlandią, szczytem w Davos, cłami Trumpa, brakiem ceł Trumpa. A w cieniu tego wszystkiego właściwie mam wrażenie, że trochę Ukraina została sama. W zeszłym tygodniu docierały do nas informacje, że paliwa wystarczy Ukrainie na 22 dni. No to w tym tygodniu to już pewnie będzie nawet nieco tylko powyżej 2 tygodni. I no, brakuje tam też pewnych elementów uzbrojenia. No i porozmawiamy na ten temat, co tam się dzieje. No ale zacznijmy od Grenlandii, ale także od Davos i Rady Pokoju Wszystkiego naraz. Razem z nami jest dr Paulina Piasecka z Uniwersytetu Civitas. Dobry wieczór, pani doktor.
Dobry wieczór, pani redaktor, dobry wieczór państwu.
No to ja zacznę od tego, co mnie wczoraj strasznie ubawiło, chociaż potem już nie będzie tak śmiesznie. To jest fragment listu, czy tweeta, diabli wiedzą, jak to nazwać, który wysłał Donald Trump do premiera Norwegii i ten wpis brzmi tak. Drogi Jonasie, biorąc pod uwagę, że twój kraj postanowił nie przyznać mi pokojowej Nagrody Nobla za powstrzymanie 8 wojen plus, nie czuję się już w obowiązku myślenia wyłącznie o pokoju, chociaż zawsze będzie on dominował, ale mogę teraz myśleć o tym, co jest dobre i właściwe dla Stanów Zjednoczonych Ameryki. Znaczy brak nagrody spowodował, że pan Trump zmienił całkowicie swoje myślenie. No i o ile, jak rozumiem, jeszcze nie tak dawno podchodził do Grenlandii, że w sumie to nie ma co kruszyć kopii, bo i tak może robić tam co chce, ponieważ Grenlandia w latach 60. podpisała umowę ze Stanami Zjednoczonymi na tworzenie baz. Tych baz tam było 17, teraz jest jedna. I to nie Grenlandczycy zlikwidowali te 17 baz, tylko Amerykanie. Więc teraz jakby chcieli, to by je mieli. Więc nie bardzo wiadomo, po co Trumpowi ta Grenlandia. No i ja dzisiaj słyszę, znaczy właściwie czytam taką analizę, że to jest ze strony Trumpa blef. No to ja się pytam, w jakiej grze i o co, bo ja nie wiem, w jakiej grze on blefuje.
Ja bym zapytała o to, kto gra w tę grę oprócz Trumpa i oprócz Europy, która wspiera póki co jednomyślnie, jednoznacznie Danię i komu podgrywa karty Donald Trump, ponieważ ja mam takie ponure wrażenie, że chyba jedną ze stron, która przynajmniej jeżeli chodzi o to, co jest dopuszczalne w stosunkach międzynarodowych, więc jedną ze stron, która najbardziej na tym wygrywa, jest Federacja Rosyjska, która nagle znalazła się w klubie tych państw, które mówią, że skoro mają siłę, żeby wziąć sobie kawałek czyjegoś terytorium, no to właściwie ta siła wystarczy do usprawiedliwienia tego wzięcia sobie tegoż kawałka.
Czemu nie? Tak jest.
Więc no tak zgodnie z tą starorzymską zasadą, że ten uczynił, komu przyniosło korzyść i ten za tym stoi, podejrzewałabym, chociaż ja bardzo wiele rzeczy podejrzewam Federację Rosyjską, <laughs> bo aż nie chce mi się wierzyć, żeby administracja amerykańska była, nie wiem jakiego użyć dyplomatycznego <laughs> sformułowania,
Niemądra. <laughs>
aż tak mało racjonalnie myślała. Tak się dyplomatycznie zachowam, żeby rzeczywiście uważać, że to jest po prostu dobry pomysł, żeby zażądać kawałka terytorium jednego z państw członkowskich NATO.
Tak, to jest bardzo, bardzo dziwna sprawa, ale może właśnie tutaj wjeżdżam ten pomysł Rady Pokojowej czy Rady Pokoju, którą Trump chce powołać. Zaprosił 60. No i właśnie też nie bardzo wiadomo, czy państw, czy osób. No, wśród tych zaproszonych znani piewcy i wielbiciele pokoju, tacy jak Władimir Putin, Aleksandr Łukaszenka, tam jeszcze paru by się znalazło, bo tam są z różnych stron świata zaproszone osoby do tej rady. Tą radą miałby do końca swojego życia dowodzić Donald Trump. Zdecydowałby też, kto będzie jego następcą. No i właściwie to zaproszenie do tej rady to trochę jest jak zaproszenie mafii na spotkanie, ponieważ nie można go odrzucić, bo wtedy Trump, tak jak w przypadku Francji, mówi tak, nie chcą przyjść, no to 200% cła na szampana i na francuskie wino.
Ja to nie wiem, co powiedzą jego koledzy, którzy spożywają tego szampana, bo ja mam <laughs> rozmaite podejrzenia dotyczące tego, co motywuje pana prezydenta Trumpa i ile, że tak powiem, jaka jest długość oddziaływania danego argumentu na pana prezydenta i jego proces decyzyjny.
Mhm.
Akurat tego szampana to bym na jego miejscu nie wymieniała, podobnie jak nie groziłabym kubańskim cygarom i jeszcze kilku innym produktom o charakterze luksusowym. Natomiast mnie bardziej fascynuje w tej radzie, oprócz tego, że jest to w ogóle jakiś taki gest jak, przepraszam, że to ujmę w ten sposób, ale takie mam skojarzenie, ono może absolutnie nie pasować do strategicznego zamysłu, który przyświeca tej inicjatywie, ale mam takie wrażenie, jakby to nie była mafia, tylko dziecko, które zaprasza do swojej piaskownicy i wyjątkowo bardzo się obraża, jak ktoś w tej piaskownicy nie chce się bawić.
Mhm.
I w taki sposób podobny, trochę po sympatiach prywatnych i prywatnych podziwach, wygląda, jakby był skład tej rady konstruowany, więc jest to rzeczywiście fascynujące i sam proces decyzyjny, i sposób komunikowania go bardzo, bardzo niezgodny z tym, co wiemy do tej pory o tym, jak przebiegają procesy o charakterze negocjacyjnym, mediacyjnym i jak w ogóle działa dyplomacja międzynarodowa.
No ale proszę zwrócić uwagę, że on dzięki temu włożył kij w tryby tego silnika europejskiego, francusko-niemieckiego, bo Macron mówi, nie, my do tej rady nie wejdziemy, a Merz no właściwie to nie ma nic przeciwko. Więc jedno to jest element tej strategii narodowej amerykańskiej, gdzie wrogiem była Unia Europejska. Pytanie, czy to nie do tego zmierza. Po drugie pytanie, co w tej sytuacji z NATO, co w tej sytuacji z Narodami Zjednoczonymi. Znaczy ja kompletnie nie rozumiem, co Trump chce osiągnąć, poza tym, że wyciągnie pieniądze od różnych satrapów i też nie wiadomo, czy te pieniądze mają pójść do skarbu amerykańskiego, czy może bezpośrednio do kieszeni Trumpa i jego rodziny. No a może ta organizacja będzie za to, nie wiem, kupowała interwencje wojskowe.
No, trzeba by się było zastanowić nad tym, ponieważ z tego, co rozumiem, to Rada Pokoju ma być taką wszechogarniającą Radą Pokoju, ma zarządzać również półenklawą palestyńską, a z tego, co pamiętamy, to plan Donalda Trumpa na to, czym ma być Gaza, no to przecież miała być Trump Gaza i kasyna, i luksus i w ogóle, więc może w ogóle się mylimy, może nie chodzi o wojnę, może chodzi o zbudowanie kilku kasyn w Palestynie i inwestycje w te kasyna. Ponuro żartuję oczywiście, ponieważ w ogóle działania pana prezydenta Trumpa, które najbardziej przyciągają nasz wzrok, te, które związane są właśnie z międzynarodowymi konfliktami, to jest tylko część działań, które amerykańska administracja podejmuje. Trzeba pamiętać o tym, że w ciągu ostatnich kilku tygodni, właściwie no tak naprawdę to 2 tygodnie temu, pan prezydent Trump poinformował o tym, że wycofuje Stany Zjednoczone z 66 ciał i organizacji.
Organizacji, tak, międzynarodowych.
które nie służą już dłużej amerykańskim interesom. I będzie relokował fundusze w związku z tym i będzie odbudowywał, właściwie tak naprawdę budował ten dodatek do doktryny Monroe w postaci skupienia się na zachodniej hemisferze. Jak się ma do tego Grenlandia i Palestyna, to też trudno powiedzieć. Więc jeżeli pani redaktor chciałaby, żebym znalazła jakąś wewnętrzną logikę w działaniach pana prezydenta Trumpa i jego administracji, to muszę przyznać, że jest to dla mnie ogromnie trudne. W sensie, jeżeli jest tam za tym jakiś zamysł i jakaś ciągłość logiczna, to mnie jest ją bardzo trudno odnaleźć.
Ale czy my w takim razie, my mam na myśli wszystkie organizacje, do których należą państwa demokratyczne, jesteśmy w stanie logicznie odpowiedzieć na to, co proponuje Trump, na tą jego, no to ja użyję niedyplomatycznego sformułowania, biegunkę intelektualną?
Myślę, że powinniśmy działać, jakkolwiek dziwnie by to nie zabrzmiało w sytuacji, w której ciągle zastanawiamy się nad tym, co zrobić po tym, jak Trump coś zrobił. Powinniśmy spróbować chociaż troszeczkę odwrócić ten proces, to znaczy my powinniśmy trochę jednak bardziej proaktywnie się zacząć zachowywać, to znaczy zacząć budować tego rodzaju mechanizmy współpracy, które nie są zależne od obecności w nich, wyłącznie zależne, w taki sposób to ujmę, od obecności w nich Stanów Zjednoczonych, dlatego że wyraźnie widać, że Stany Zjednoczone, jakkolwiek potężnym nadal by graczem nie były, przestały być stabilnym partnerem w międzynarodowym procesie decyzyjnym. A to jest ogromnie niebezpieczne, dlatego że w ogóle system prawa międzynarodowego i ten porządek, w ramach którego funkcjonowała do tej pory społeczność międzynarodowa, i tak tak naprawdę chwieje się w posadach, między innymi właśnie ze względu na to, że Organizacja Narodów Zjednoczonych nie była w stanie zareagować na rosyjską agresję w Ukrainie, co podważyło jakby wiarę w ogóle społeczności międzynarodowej w to, że ten podstawowy mechanizm ochrony pokoju i ładu międzynarodowego może działać.
No ale ta organizacja od dawien dawna nie była w stanie w żadnej sprawie zareagować sensownie.
Co?
Może ostatnie takie podrygi to była wojna w byłej Jugosławii, gdzie tam błękitne hełmy zostały wysłane, ale tak poza tym?
Ale tak poza tym przynajmniej obowiązywała ta zasada, przynajmniej w Radzie Bezpieczeństwa Narodowego, w której wstrzymanie się od głosu przez państwo, którego bezpośrednio decyzja dotyczyła, nie wstrzymywało działań międzynarodowych. Od momentu, w którym Rosja postawiła po prostu weto, I po prostu okazało się, że Narody Zjednoczone nie działają, w sensie są kompletnie bezsilne, co nie wynika tylko i wyłącznie z zapisów bezpośrednich w Karcie Narodów Zjednoczonych, wynika to również z bardzo długiego namysłu i politycznych uwarunkowań decyzji, które podejmują poszczególne państwa. No to ten mechanizm tak naprawdę obnażył, no, nie da się już ukryć, że król jest nagi.
Mhm.
I trudno nawet listek figowy mu przyczepić w tej chwili, ponieważ pamiętajmy o tym, że Karta Narodów Zjednoczonych stanowi o tym, że oczywiście to Rada Bezpieczeństwa Narodów Zjednoczonych wskazuje sposoby na to, w jaki sposób konflikt należy zażegnać i dysponuje, jakie środki powinny zostać użyte do tego, żeby kryzys zażegnać, ale robi to zgodnie z artykułem 51 Karty Narodów Zjednoczonych dopiero wtedy, kiedy się zbierze i podejmie decyzję, ale wcześniej państwa poszczególne mają prawo w wykonaniu prawa do zbiorowej lub indywidualnej samoobrony podjąć działania na własną rękę i powinny ich zaprzestać dopiero wtedy, kiedy Rada Bezpieczeństwa ONZ podejmie decyzję. I teraz sytuację mamy taką, w której po prostu społeczność międzynarodowa bez tej ramy i bez tego punktu odniesienia po prostu nie była w stanie nic zrobić. I ten stary porządek tak naprawdę w tym momencie w gruncie rzeczy skruszał, a to, że się nie przewrócił, no to chyba jeszcze nie wiadomo dokładnie, dlatego że nie wiadomo jeszcze dokładnie, w którą stronę powinien się przewrócić.
A ten upadek jest już pewien i no, nastąpi?
Długofalowo moim zdaniem nie obędzie się bez gruntownej przebudowy tego porządku, między innymi ze względu na to, że on trochę istniał taką siłą bezwładu, to znaczy ten cały ład był budowany po pierwsze na poważnej obawie przed kolejną wojną. Ja przypomnę taki cytat przypisywany przynajmniej Einsteinowi, który mówił o tym, że nie wie, jaka broń będzie używana w trakcie trzeciej wojny światowej, ale czwartą wojnę światową to odbędziemy już na patyki i kamienie, no, ponieważ spodziewał się tego, że trzecia wojna światowa będzie potężnie niszczącym konfliktem i tak naprawdę ten system Organizacji Narodów Zjednoczonych i nieprzypadkowo również opartej na współpracy gospodarczej, współpracy europejskiej, miał służyć właśnie niedopuszczeniu do powrotu do takich konfliktów międzynarodowych na taką skalę, z jaką to skalą jesteśmy w stanie, z jaką to skalą w tej chwili się spotykamy.
Mhm.
Więc już widać, że ten porządek nie działa, w sensie on nie spełnia swojego podstawowego zadania, więc będzie musiał być odtworzony, ale z całą pewnością jego pole, jego punkt ciężkości nie będzie tak jak do tej pory wyłącznie w Europie Zachodniej łamane na sferę transatlantycką. Na pewno znacznie więcej co do zasad, które tym nowym porządkiem będą rządzić, będą chciały powiedzieć Chiny. Na przykład.
Na przykład, tak.
Na przykład.
Tak, i Chiny, które mają zupełnie inny system wartości niż Europa Zachodnia, czy ta wspólnota transatlantycka, jak będą dyktowały warunki, to one z naszego punktu widzenia pewnie będą dużo luźniejsze niż były.
Myślę, że tak, ale myślę, że powinniśmy zwrócić uwagę na to, że i tu znowu pytanie brzmi, komu podgrywa piłeczkę pan prezydent Trump, bo wspomniała pani redaktor o amerykańskiej nie doktrynie, przepraszam, strategii bezpieczeństwa narodowego.
Mhm.
I tam jest taki bardzo charakterystyczny fragment, oprócz tych wszystkich groźnych z punktu widzenia Europy stwierdzeń, typu właśnie, że te działające i ograniczające suwerenność transnarodowe organizacje, takie jak Unia Europejska. Tam jest również taki fragment mówiący o tym, że Stany Zjednoczone będą budować współpracę z innymi państwami bez wywierania na nie nacisku, aby zaprowadzały u siebie systemy demokratyczne i oparte na ochronie praw człowieka pojmowanych tak jak na Zachodzie. To nie jest oczywiście dosłowny cytat,
No tak, ale prowadzi do Chin, mówiąc krótko.
<laughs> które są obce im kulturowo.
Mhm.
Więc to nie chodzi o to, że Chiny będą dyktować inne warunki. Tu chodzi o to, że tak naprawdę Stany Zjednoczone w gruncie rzeczy słowami tej strategii wycofały się w ogóle z pozycji, w której deklarowały, że te wartości, normy i zasady są dla nich istotne. A biorąc pod uwagę działania wewnętrzne administracji amerykańskiej, działania związane na przykład ze zmianami dotyczącymi tego, jak regulowane jest prawo do obywatelstwa amerykańskiego i jak traktowani są obywatele Stanów Zjednoczonych w tej chwili, to w ogóle każe się zastanowić nad tym, po której stronie w tym dialogu dotyczącym tego, co państwu wolno, czego nie wolno i czego się może spodziewać po nim obywatel, zajmą same Stany Zjednoczone. I to się wydaje też dosyć poważną zmianą.
O tak, to prawda, ale tak sobie teraz pomyślałam, pani doktor, a jeżeli te wszystkie zasady i te normy to jest takie piękno duchowstwo i tak naprawdę to się liczą tylko interesy państw poszczególnych, pieniądze, no i właściwie pieniądze i tylko pieniądze.
No, pani redaktor, tak, jest taka teoria stosunków międzynarodowych, która mówi o tym, że dokładnie tak jest. Ta teoria nazywa się realizm <laughs> w stosunkach międzynarodowych. Jednym z jej najpoważniejszych, chociaż właściwie tak naprawdę praojców niż ojców, był Niccolo Machiavelli, który nie był złym człowiekiem. On dokładnie to mówił, w sensie cała ta filozofia Machiavellego mówiła o tym, że książę, czyli władca, czyli jakikolwiek mechanizm decyzyjny ma być przede wszystkim skuteczny i przede wszystkim skupiony na ochronie interesów państwa i traktował stosunki międzynarodowe albo stosunki pomiędzy republikami włoskimi w wypadku Machiavellego jako grę o sumie zerowej. Czyli taką grę, w której jeżeli ty cokolwiek wygrasz, to ja przegram.
Hmm.
I to jest najpoważniejszy problem z tego rodzaju podejściem do stosunków międzynarodowych. Jeżeli gramy w taki sposób, że nie ma żadnych zysków wynikających ze współpracy, to skazujemy się tak naprawdę na rywalizację, na walkę o zasoby i z góry wykluczamy możliwość tego, że możemy wspólnie na przykład z jakichś zasobów korzystać, co na planecie Ziemia, która jak doskonale wiemy, niektóre kluczowe zasoby ma znacznie ograniczone, jest nawet nie wróżbą, ani nawet nie prognozą, <laughs> jest po prostu bezpośrednim scenariuszem prowadzącym do bardzo poważnych konfliktów, które mogą wpływać na przetrwanie niektórych państw i narodów.
Trochę wróciłyśmy do Grenlandii w ten sposób.
Tak jest.
Pani wcześniej powiedziała, że no w odpowiedzi na to trumpowskie szaleństwo powinniśmy budować albo dbać o te organizacje, do których należymy, bardziej tak intensywnie przykładać się do współpracy i do dbania o zasady. A ja sobie też tak w czasie tej pani wypowiedzi przypomniałam to, co dzisiaj przeczytałam w jednej z gazet, że kanadyjscy, zaznaczam, strategzy zrobili symulację ataku Stanów Zjednoczonych i wyszło, że Kanada utrzyma się 2 dni.
No ale też dlatego od razu przewidują tak naprawdę w elementach dalszego konfliktu stosowanie takiej taktyki, już nie strategii, tylko taktyki, jaka była używana w Afganistanie przez siły, które stawiały opór międzynarodowej koalicji antyterrorystycznej, czyli tak naprawdę takiej taktyki podgryzania, taktyki odcinania linii, takiej taktyki właśnie partyzanckiej.
Mhm. Partyzanckiej takiej.
No bo w starciu z przeważającą siłą przeciwnika o znacznie większych zasobach militarnych to jest właściwie jedyna taktyka, którą można sobie wyobrazić, ale chciałabym zwrócić uwagę na to, że ta taktyka pozwala, w znacznej mierze ta taktyka przed jeszcze rozwinięciem wojny dronowej, pozwalała Ukrainie dosyć skutecznie się bronić przed bardzo brutalną agresją ze strony Federacji Rosyjskiej. Więc ja tam na Kanadyjczyków dosyć mocno liczę, oni też mają poważne zimy, a po wojnach w Rosji widać dokładnie, że mróz naprawdę potrafi być poważnym sojusznikiem dla sił, które umieją go wykorzystywać.
No właśnie, tak, bo do tej pory to głównie Rosjanie wykorzystywali ten mróz. To ja na koniec jeszcze naszej rozmowy przeczytam fraszkę, którą nasz patron Jamiołek napisał w ciągu naszej rozmowy, a właściwie prawie na samym jej początku. Miast przed Trumpem głowę chować, do szaleństwa się stosować, składać hołdy, siedzieć cicho, mnie tak kusi jakieś licho, by ich przestać finansować. Ha!
<laughs> To chyba jest jeden z naszych największych problemów, który pojawia się właśnie na przykład przy liście tych 60 kilku organizacji i traktatów.
Znaczy, tak.
To jest właśnie bogactwo Stanów Zjednoczonych i to, że Trump podcina nam skrzydła w znacznej mierze właśnie za pomocą wpływania na nas finansowo. I to jest jedna z tych ofiar, na zrobienie których chyba powinniśmy być gotowi, czyli zastąpienie amerykańskiego finansowania własnym, europejskim.
Ale to jest dosyć też zabawne, dlatego że dług Stanów Zjednoczonych jest finansowany głównie przez Europę i Chiny.
Tak, ja się zastanawiam na to, kiedy Europa zdecyduje się, podobno takie rozważania już trwają i jestem wiernym kibicem takiego poglądu, że obyś żył w ciekawych czasach to przekleństwo, a nie dobre życzenia, ale muszę przyznać, że w pewnym sensie z zapartym tchem czekam na to, co się stanie, jak europejskie rządy postanowią sprzedać hurtem wszystkie naraz amerykańskie papiery dłużne.
Więc no właśnie, ciekawa jestem, co by było. Co by zrobił wtedy Donald Trump? Znaczy wiemy, co by zrobił. Nałożyłby na nas 1000% cła na wszystko. I zabroniłby nam przyjeżdżać pewnie do Stanów Zjednoczonych. Bardzo dziękuję. Dr Paulina Piasecka z Uniwersytetu Civitas była naszym wieczornym gościem pierwszym dzisiaj. Bardzo dziękuję pani doktor i miłego wieczoru życzę.
Dziękuję bardzo, pani redaktor.
Radio Nowy Świat.
Pion i poziom.